Siema ludziska, tutaj Frer, a tu będzie pierwsza część zagrajmy w Gothic 3 z Connect Modem 2.6. No i ludziska, jak co, powracam do Gothica kilka miesięcy, no chyba 3 albo więcej miesięcy po zakończeniu Gothica 3 z Connect Modem 2.4. Z jakiego powodu? Z takiego powodu, że nie mogę zostawić moich widzów, którzy właśnie, można powiedzieć, oglądali, jak grałem w Gothica 3, tak, i ta seria właśnie pod koniec się fajnie rozkręciła, tak, a później, no wiem, ktoś nie lubi oglądać Metro innych gierek i wolałby takiego Gothica, jakbym kręcił, z którego, no, można powiedzieć, dosyć dużo pomogłem wam. To więc ludziska, nie zostawię was i oto kręcę tutaj Gothica z Connect Modem 2.6. Jak co ludziska, nie będę nudzić się ani męczyć, dlatego że Connect Mod 2.6 dużo zmienia, tak, bardzo dużo. I jak co ludziska, co on zmienia? No po pierwsze, najważniejsze, on zmienia to, że nie ma nanoszenia tekstur na pancerze, czyli jak to robiono w Connect Mod 2.2, 2.4 jest tworzenie nowych pancerzy, czyli pancerz cienia z Gothica 2. W Gothicu 3 wygląda tak samo, a nie ubranie farmera pomalowane, tylko wygląda tak samo, ma własną fajną teksturkę, naprawdę przepięknie wygląda, tak. No i dobra ludziska, co jeszcze zmienia? Można sobie wprowadzić orków z G2, zrobiłem to, zmienić kolor myrtany, tam teksturki i te inne, tego nie zrobiłem. Zmienia wygląd twarzy naszego bohatera, tego nie zrobiłem. Zostawiłem frakcyjność pancerzy, czyli będą się do mnie pruć, jak podejdę do nich z innym pancerzem niż lubią. Na przykład jak podejdę do orków w pancerzu buntownika, naprawdę mnie polubią i przywitają toporem. Dobra, jeszcze kilka tam rzeczy zmienia, zmienia fabułę, różnie dużo fajnych rzeczy, dodaje nowe miecze, zbroje. No i dobra, nic więcej nam nie pozostaje niż rozpoczęcie Gothica 3. Gothica 3 samego nie charakteryzowałem, bo prawdopodobnie każdy wie, o co w nim chodzi. Jak to zaczynajmy nową grę? Tak. Niech się zacznie zajebiaszcza przygoda. I to intro, które uwielbiam, ono zapowiada naprawdę tutaj naszą super, uber pro przygodę, która no ma się zacząć. A co innego. Dobra, niech mi się tutaj Gothic załaduje, widzę, mam buga w, może być, pasku ładowania. Miejmy nadzieję, że sam z siebie się załaduje, a nie umrze mi na samym dobrym początku. Bugi od samego początku, tak. No dobra, miejmy nadzieję, że zaraz odpali, jak nie, to coś spróbuję pomajstrować przy tym ukochanym, można powiedzieć, Gothicu. No, działa, działa. Tylko nie wiem, dlaczego zżarło na początku ten pasek czerwony. Cholera, nie wiem dlaczego. Tak. Oj, zapowiada się. Kurde, będzie jazda, będzie jazda.
Dużo naprawdę zmienia ten Connect Mod pancerze, wygląd, wszystko. W ogóle zaczyna się przygoda. Fajnie będzie się grać, o to mi chodzi. I trochę, no raczej dużo nas zmienia, tak. I miejmy nadzieję, że ta seria będzie się wam podobać i kręcenie serii będzie mi też się podobać, a nie będę się męczyć, tak. Nie odkryłem za dużo bugów, bo mało grałem. Skończyłem na Cape Dun, tak. Ale miejmy nadzieję, że będzie ok. No dobra ludziska, już się zaraz podładuje i się zacznie zajebiaszcze intro, tak, na które czekam. I wiecie co? Nic nie mam więcej do powiedzenia, bo będę się powtarzać i zamykam się.
Nawet bogowie nie wiedzą, co nas czeka w przyszłości.
Ty powrócisz, ale nie zaznasz spokoju.
Jeden człowiek odmienił los wielu setek.
A ciemność przenika ziemię. Zło zatriumfuje. Dzielni towarzysze. Ach, sam dokonasz wyboru.
Beliar wybrał mnie, a ja przejąłem całą jego moc.
Król przegra wojnę z orkami.
Co tu się dzieje?
Mam naprawdę niedobre przeczucia. Cholera! Te ziemie będą należeć do orków po wsze czasy. Niedługo ostatnia Mora schyli przede mną czoła, a ja, Kan, będę rządzić tymi ziemiami. To zwykłe robaki, które trzeba zdeptać. Orak Szaka! Oni w niczym nie przypominają wojowników Nordmaru, którzy zawsze walczyli z nami honorowo.
Teraz to my tu rządzimy.
Nic tu nie ma. Ruszajmy.
Naprawdę myślisz, że...
Cholera, co tu się dzieje? Mój królu, nadal nie ma wieści o statku, a orkowie stoją u wewnętrznego kręgu.
Więc nie mamy wyboru.
Alarm!
Walcz w imię Innosa i pokonaj sługi Beliara.
Jakbyśmy nie mieli dość problemów.
Muszę się odlać.
Wiem, stary, wiem.
To była bydlęca skóra. Mora czaka! Co to ma wszystko znaczyć?
Wyglądasz na silną, Mora.
Cholera.
Xardas nakazał, aby wszystkie mory zaprowadzono na wykopaliska, a wy mi wyglądacie na mory. Opór jest bezcelowy.
Dobry ork to martwy ork.
Chodźmy zapolować na orków.
Brać ich!
Okej, ludziska, jak co jestem, no i zaczynajmy, tak, naszą akcję. Zacznijmy od rozwalenia kilku orków i wyzwolenia Ardei, jak to na początku przygody w Gothicu 3. Pomóżmy więc teraz Diego powalczyć z tym orkiem przebrzydłym, tak. Fuck, czekajcie, czekajcie, czekajcie. Ja tego tutaj biłem. Byłoby fajnie go bić dalej, tak. Pięknie. A, Diego mi go zabił, szkoda. Okej, dobra. Szkoda, że Diego mi zabił, no exp na początek się przyda zawsze, no bo trzeba się nauczyć kilku przydatnych rzeczy na początku gry, tak? I papa kolego, tak, ładnie kolejny padł. Teraz by było dobrze pomóc temu niewolnikowi i teraz by wszyscy poszli, no, na zwiadow, na tego Parkaza, tak. Większość by poszła właśnie na Parkaza i byłoby lepiej, tak. Trochę by się zdezorientował chłop i byłby to dobry motyw, tak. No jeszcze Diego z nas z łuku wspiera, więc fajnie, tak.
Czekajcie, muszę patrzeć na pasek życia, żeby nie paść. Dobra, pięknie. Bo system walki tutaj jest ten, jak mieliśmy w poprzednim QP, czyli w QP 2.4 był ten system parowania i tych innych rzeczy, to on się zachował w QP 2.6. No tak trochę było właśnie, jak trochę, no jak wyswobadzałem Ardeję, bo grałem chwilę w tego Connect Moda 2.6, to było to widać, ale w mniejszym stopniu, więc no jest zadowalająca. Tutaj może być wiadomość, nie bij Diego. Siuru. Dwóch na jednego, może nierówna walka ludziska, ale też oni umieją parować, jak widzicie. I są mocniejsi, to są orkowie, tak. A my jesteśmy słabi, wymęczeni po chorobie morskiej. Fuck! Tak, witaj ekwipunku nasz, już tak szybko do ciebie przybyliśmy, tak. Więc ja sobie zaoferuję tylko jedną miksturkę i ruszam dalej. Tak. Dobra, dawaj. Nie ma ciebie kolego z głowy. No pięknie, teraz kolejnymi się zajmijmy, pomóżmy Miltenowi zabić zwiadowcę. Dobra. Pięknie, kolego. Pa, pa. No zwiadowcy widać tutaj wyglądają tak bardziej jak orkowie, tak? Może, że tamci wojownicy są opancerzeni, bardziej tak ubrani. O, pięknie, następny level. No, z głowy padli. Teraz poszukajmy jakiegoś kolejnego przeciwnika. O cię, kurde. Ochroniarz Parkaza to będzie trudny przeciwnik, ale Hamlar nam pomoże, więc powinno być ok. Wiecie co? No jest słabo, bo dwóch na jednego to nierówna walka, jak robiliśmy to przed chwilą z Diego, tak? Fajnie byłoby zdobyć jakąś kosę czy coś. To byłby dobry motyw, tylko gdzie jest tu martwy niewolnik jakiś. A wy co, Fajrant już? No weźcie sobie jaj, nie róbcie. O, i bierzemy łuk, a co? Mam nadzieję, że coś zrobiłem temu ochroniarzowi Parkasa, tak? Dobra, idą na nich, więc fajnie. Dobra. I jeszcze kilka celnych ciosów, no i z głowy. A tam zwiadowca nam nic nie zrobi, tak? Więc takich lamusów się biło. Tak. I jeszcze jeden. Teraz muszę przerwać jego parowanie, tak? No, z głowy. Weźmy sobie jedną miksturkę, tak? I ruszajmy dalej do boju. Jak widzicie, nadpancerz Gorna inaczej wygląda, te teksturki inaczej, inaczej modele, zbroje, inaczej to wszystko wygląda. Bardzo fajnie, tak? Dobra. A dwóch na jednego nie za ciekawie, powiem szczerze.
Oż, kurde, ściął mnie pieprzony. Szybko ekwipunek, bo przywitamy się z śmiercią, tak. Dobra, cofnijmy się. Krótkie ciosy, wiecie? Krótkie, krótkie. Oj, poszedł z głowy. Ardea wyzwolona, pierwsze miasto orków wyzwolone. Tak. No i ładnie. Okej, Hamlar, chcesz ze mną pogadać, czy ten będziesz mierzyć tych orków swoim zabójczym wzrokiem?
Orkowie pozwoliliby nam żyć.
No ale jakie to byłoby życie, człowieku?
Teraz Xardas przyśle ich więcej, żeby zrobili z nami porządek.
Nie bójcie się, ja wam pomogę.
Musisz się udać do Reddock.
Okej, udam się. Co się stało, zanim przybyliśmy? Orkowie nigdy nie przypuszczą okazji do zdobycia nowych niewolników jeszcze do niedawna. Ardea była wolna. Wolna od orków, ale teraz wolna od rebeliantów. Orkowie zwyczajnie pojawili się i przejęli kontrolę. Wtedy rozpoczęła się selekcja. No dobrze. Chcieli zabrać ze sobą wszystkich zdolnych do pracy farmerów, kowali, alchemików i innych mieszkańców miasta. Dokąd zabierają niewolników? Najczęściej do starożytnych świątyń, ruin lub kopalni, w zasadzie wszędzie, gdzie można coś wykopać przy pomocy łopaty, kilofa czy dłuta i młotka. Orkowie czegoś szukają? Kto wie, może zakopanego skarbu, nie bardzo wiem, jak ci pomóc. Idź do Reddock i tam zapytaj, a dostaniesz odpowiedzi, których szukasz. Co to za zwój? Gdzież, jaki zwój spogląda w dłoń? Ach, ten zwój, zabrałem go przywódcy orków, Parkas akurat nie patrzył, więc gdy zaczęła się ta cała jadka, pożyczyłeś sobie go. Ukradłeś mu go? Tylko dlatego, że wydałby się ważny. Czytałem ten zwój wielokrotnie, za każdym razem unosząc przy tym brew. Wygląda na to, że goś szukał. Sorki, że nie zdążę doczytać. Z reguły nie robię takich rzeczy, ale... Oczywiście, oczywiście, że nie. I wtedy go chwyciłem. Położył go na stole, gdy rozpoczęła się walka i to była okazja dla mnie. Mogę zobaczyć zwój? Najpierw sobie z tego przeczytać. Dobrze, to sobie go przeczytaj. O cholera. Co się stało? Wygląda na to, że oddziały orków rozmieszczone wszędzie wokół nas. Xardas we własnej osobie nakazał im podbicie wschodniego wybrzeża. Pokaż mi to. Trzymaj, mam nadzieję, że pojawi się tu więcej orków, bo inaczej marny nasz los. Wszystko będzie w porządku. Dobra, zmienimy temat.
Co ma wspólnego Xardas?
Co z tobą nie tak?
Dobra, sobie poczytaliśmy trochę, tak?
Gdzie byłeś przez ostatnie parę tygodni?
No, płynąłem statkiem.
Xardas jest przywódcą orków.
Mhm.
Zdradził nas.
No to słabo, ale on was już dawno zdradził nawet w kolonii karnej, więc...
Co jeszcze wiesz o Xardasie? Zniszczył magię runiczną, ta głupia. Bez mojej magii paladyni i magowie ognia nie mają szans przeciw hordom orków.
Ty umiesz czarować? Chyba rzucać tłuszczem z, kurde, kubła, wiesz? Nie wyglądasz mi tu, kurde, na czarodzieja.
Co jest w Reddock? Obóz buntowników.
To w samym środku lasu.
Nawet nie parałeś się magią.
Pełno tam.
A, bo nie masz magii runicznej niby.
Dam sobie radę.
Tak, ale te bestie są wyjątkowe. Twój kumpel Gorn chyba.
Tak, pójdę z Gornem.
Co mam powiedzieć?
Powiedz ich przywódcy, że sami nie mamy najmniejszych szans.
No okej. No tak, niech przyślą wsparcie do Ardei, tak.
A teraz i my się.
I jakoś to utrzymają, dobra. Poczytajmy, pozbierajmy z Ardei różne takie tam rzeczy za sobie, jak to na początku gry.
Tu jest napisane coś o alchemii.
O, pięknie. Coś o alchemii, ładnie. I bierzemy przepis na ziółko, a raczej na mikstureczki. Nie, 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 ja chcę tylko miksturę many i te fiolki sobie wziąć, wiesz? Bezi. No ludziska, zaczyna się nasza super zajebiaszcza przygoda. Miejmy nadzieję, że wam też będzie się pogoda podobać. Tutaj to zagrajmy w Gothic 3 z Connect Modem 2.6. Jak się tutaj tam nie zmieniałem, wyglądu Myrtany i takie inne, tak, ale i tak fajnie wygląda moim zdaniem, naprawdę fajnie to wszystko wygląda, tak. Dobra, otwórz ten kufer, zadbajmy o zawartość tego kufra, tak. No ale jakiś tam, wiecie co, marny grosz na początek zawsze się przyda, tak. No i właśnie jak jest lato, to planuję sobie grać w Gothica 3, tego tutaj oto z Connect Modem, Gothica 1 Mroczne Tajemnice, Euro Trucka trochę, w większej ilości Company of Heroes i Fallouta 3, ale no niektóre te serie mogą być przerwane albo coś w tym stylu, no zależy od oglądalności, mówię szczerze, tak, prosto z mostu walę, tak, no bo lepiej robić takiego Gothica, który no rzecz jasna ma mało wyświetleń, niż który ma więcej wyświetleń niż Fallouta, którego no nie chcę oglądać. Nikt może w moim wykonaniu, może, nie wiem, moim widzom się nie podoba, tak, nie wiem. Dobra, jedziemy więc dalej, tak, jabłko jeszcze. Ile Bezin ma złota? 300, więc poprośmy o Innosa o zwiększenie naszej, może powiedzieć, siły życiowej. Tak na sam dobry początek. No dobra, daj mi moc życiową i daj mi... Aha, fajnie. Miejmy nadzieję, że... Okej, dobra, zbugowane to jest. Tutaj troszeczkę rzeczy jest zbugowanych, tak, w tym Connect Modzie 2.6, bo zespół tłumaczący tą grę, no tego Connect Moda, no nie podołał się tego i mogą być, może być różne bugi w literach, ale propos gry nie ma. Na razie nie zauważyłem, powiem tak, mogą rzecz jasna być, ale na razie nie zauważyłem. Najwyżej będą bugi propos cyferek, też takich polskich liter jak Si, Ci, Ż, RZ. Nie no, RZ chyba powinno być ok. Si, Ci, Ż, E, O, A, takie właśnie. Będzie, nie wiem, strzałka i to niby będzie ścierwo, strzałka, ścierwo. Trudno to wymówić, bo jest si, ścierwojad, strzałka, cierwojad i tyle, to będzie tak wyglądać na przykład.
Krainę tę zamieszkiwali I wieczny wędrowiec wskazał.
A tutaj te księgi wiedzy są, tak, które przez które zdobywamy wiedzę. Ich troszeczkę zdobyliśmy, dowiedzieliśmy się dużo o, może powiedzieć, Gothicu, tak, jak to wszystko wyglądało w mojej poprzedniej serii, która niedawno się zakończyła, tak. No dobra. Nic, okej. Tutaj pozbierajmy, tak, młotek, szczotki, takie pierdoły, które się przydają zawsze na dobry początek. Okej. Mamy trochę tych orkowych siekier, które są na jakiś grosz wart, tak. Dobra. Topór drwala. Niewolnik, zniewolony farmer, tak. Dobra. Zniewolony buntownik. No niestety nie doczekał się tutaj wolności, kosa. Zniewolony kopacz. Czekajcie, czy ta kosa jest pewnie zużyta, tak, jak myślę. No jest zużyta, więc nie założę sobie kosy, która zadaje tylko jedynie 20 damage'a. Trochę za mało mogę powiedzieć.
Złamany.
Otwieraj bezi.
Złamany.
No kurde, jeszcze do 3 razy sztuka i dopiero się otworzyło, a światło, fiolki z wodą i chochla. No trochę za mało na 3 wytrychy pęknięte moim zdaniem. Tak, ale dobra. Okej. No dobra, ogarnęliśmy sobie tutaj tą, no oto tutaj prawie, no... Prawie maksymalnie tutaj tą latarnię. Ogarnęliśmy dom alchemika, dom koło posągu Innosa i no kuchnię. Czy jakoś tam karczmę, o karczmę, tak. Jeszcze został nam dom tutaj tego, może być przywódcy w Ardei, dom kowala i kilka pobocznych domków, w których powinno coś być. Wow, zasięg rysowania jest the best. To pewnie dlatego tak lekko muli. Wow, ludziska, ale zajebiście. Jeżeli mam pod F10 możliwość print screena sobie walnę. Wow, naprawdę. Przepiękne.